Pozwól, że się przedstawię. Nazywam się Randy Schroeder. dwadzieścia lat temu otrzymałem szansę podobną, choć nie tak znaczącą, jak ta, którą ty dostajesz dziś. Otóż dwadzieścia lat temu byłem u szczytu kariery w branży usług finansowych. Moje dwunastomiesięczne dochody były wyższe niż kiedykolwiek, ale zgadnij, ile z tych pieniędzy zostawało mi na koniec roku? Dokładnie zero. Starałem się, biegałem, urabiałem się po łokcie, pracowałem ciężko, a i tak przegrywałem wyścig. Zostałem zaproszony na prezentację, na której dowiedziałem się o marketingu sieciowym i otworzyły mi się oczy. Pozwól, że opowiem ci, dlaczego tak się stało. W trakcie tej prostej prezentacji poznałem fundamentalny błąd w moim systemie zarabiania i wydawania. Wydawałem pieniądze każdego dnia, a zarabiałem tylko wtedy, kiedy pracowałem. Zapytasz, co to oznacza, że wydawałem każdego dnia? Miałem kredyt hipoteczny na mój dom i wiesz co? Odsetki naliczane były jak w zegarze, dzień po dniu. Zegar tykał każdego dnia i naliczał całkiem pokaźną sumę. Byłem maklerem giełdowym. Zarabiałem zasadniczo pięć dni w tygodniu, tylko wtedy, gdy rynek był otwarty. A wydawałem dwadzieścia cztery godziny na dobę. I nagle zrozumiałem. To dlatego przegrywam ten wyścig. Wydaję przez cały czas, a zarabiam tylko przez jego część. Czy ten sam problem nie dotyczy także ciebie? Tamtego dnia poznałem rozwiązanie. Wykładowca mówił o magicznej branży, w której zwykli ludzie mają niezwykłe rezultaty. W której wybierasz z kim, kiedy i gdzie pracujesz. Pracując kilka godzin tygodniowo, masz możliwość stworzenia drugiego źródła dochodu, które będzie generować przychody siedem dni w tygodniu, dwadzieścia cztery godziny na dobę. Człowiek ten pomógł mi zrozumieć, dlaczego jego świat jest inny niż mój. Oto co powiedział.
Większość ludzi pracuje na etacie i na ogół, kiedy pytam ich dlaczego, odpowiadają jednym słowem: bezpieczeństwo. A ja zapytam was, czy znacie kogoś, kto podczas ostatniego roku stracił pracę? Czasami odpowiadają mi, że lubią swoją pracę. Wtedy naprawdę cieszę się i gratuluję im, bo niestety nie zawsze tak jest. Pozwólcie, że zadam wam kolejne pytanie. Czy wolisz piątkowy wieczór, czy poniedziałkowy ranek? Niektórzy mówią o satysfakcji finansowej, ale pozwólcie, że zapytam, ilu znacie ludzi, którzy pracując na etacie osiem, a nawet dwanaście godzin dziennie dorobili się majątku? Oczywiście, że są i tacy, na przykład prezesi banków czy wielkich korporacji, ale jak to wygląda dla większości? Jeśli pracujesz na etacie, zadaj sobie jedno pytanie. Czy pracując tam, gdzie pracuję, jestem w stanie spełnić swoje wszystkie marzenia i aspiracje?
Nie musisz odpowiadać mnie. Wystarczy, że odpowiesz samemu sobie. Jeśli odpowiedź brzmi nie, to może lepiej zostać swoim własnym szefem i założyć swoją firmę. Pomijam to, że na ogół potrzebujesz wtedy świetnego pomysłu i sporego kapitału. Na pewno jesteś osobą kreatywną i poradzisz sobie i z jednym, i z drugim. Ale kiedy już założysz firmę, szybko staniesz przed największym problemem każdego właściciela firmy. To pracownicy. O ile ty, jako właściciel firmy, chciałbyś, aby pracowali jak najwydajniej, za jak najmniejsze pieniądze, o tyle oni marzą o czymś dokładnie odwrotnym. Jako szef będziesz sobie ciągle zadawał pytanie, czy ten pracownik zarabia chociaż na własną pensję? Bo pracownikom pensję będziesz musiał wypłacić zawsze. Problem polega na tym, że w relację pracodawca-pracownik wpisany jest konflikt. Chciałbym, abyście przyjrzeli się czemuś zupełnie innemu. Chciałbym, abyście przyjrzeli się marketingowi sieciowemu. Tu każdy ma identyczne prawa i taką samą szansę. Każdy może osiągnąć tyle samo. Praktycznie każdy na początku swojej działalności w network marketingu traktuje ją jako działalność dodatkową i inwestuje w nią nie więcej niż jedną lub dwie godziny dziennie. Więc jeśli każdy będzie pracował tylko jedną godzinę dziennie, ale w twojej organizacji będzie tysiąc osób, a ty otrzymasz dziesięć procent całkowitego obrotu wygenerowanego przez twoją grupę, to okaże się, że jeden rok działania w network marketingu może dać rezultaty takie same jak dziesięć lat działania w pojedynkę. A tak na marginesie, czy znacie kogokolwiek, kto dorobił się prawdziwego majątku pracując w pojedynkę? Jak powiedział Jean-Paul Getty, wolę jeden procent z pracy stu ludzi niż sto procent z własnej pracy.
No i powiem wam, że ta myśl to była dla mnie magia. Otworzyło mi to oczy na możliwości marketingu sieciowego. dwadzieścia lat później mogę ci powiedzieć, jak jestem wdzięczny, że to zrozumiałem. dwadzieścia lat później, lat, które przeżyłem tak, że życzyłbym tego każdemu, mogę ci powiedzieć, że fundamentalne zasady marketingu sieciowego są zdecydowanie lepsze od tych, które rządzą konwencjonalnym biznesem. Bo pracujesz z kim chcesz, a nie z kim musisz. Bo za raz wykonaną pracę możesz otrzymywać wynagrodzenie przez całe lata. Bo to ty decydujesz, kiedy wracasz z wakacji. A wreszcie, kiedy będziesz chciał, możesz przekazać swój biznes swoim dzieciom. Otóż taka właśnie jest branża marketingu sieciowego.
A czym jest MonaVie? MonaVie to produkt. MonaVie to firma. MonaVie to szansa. MonaVie to sprawdzony produkt dla ludzi, którzy dbają o zdrowie i dobrą kondycję. Promowany przez kilkanaście polskich gwiazd sportu, które doświadczyły rezultatów stosowania tego unikalnego produktu. MonaVie to najszybciej rozwijająca się firma w branży marketingu sieciowego. MonaVie to szansa, aby przyłączyć się do ogólnoświatowej firmy, która właśnie zaczyna rozwijać swoją działalność w Polsce. Jestem przekonany, że w tej wspaniałej branży istnieje samodzielne, pojedyncze, unikalne, najlepsze przedsiębiorstwo. Wierzę, że jest to MonaVie. Proponuję Ci, abyś posłuchał, co na ten temat sądzą osoby, które już współpracują z MonaVie i odnoszą w niej sukcesy.
Witam cieplutko. Nazywam się Halina Wysocka. Mieszkam w Sycowie. Do dwa tysiące dziesiątego roku razem z mężem prowadziłam firmę, ale problem z tym był taki, że oprócz pracy biurowej, głowy pełnej obowiązków związanych z firmą i prowadzeniem domu, nie miałam nic, bo wszystkie pochwały za pracę były adresowane do mojego męża. I w końcu po latach braku satysfakcji z wykonywanej pracy zawitało do mnie MonaVie. Teraz nareszcie jestem szczęśliwa. Mam tu przyjaciół, własne pieniądze, a przede wszystkim radość z pracy. Dzięki naszym działaniom zakwalifikowaliśmy się na międzynarodową wycieczkę, na którą tym razem to ja mogę zabrać swojego męża. I jest to dla mnie prawdziwa satysfakcja.
Nazywam się Andrzej Kuraś i pochodzę ze Śląska, gdzie prowadziłem swój tradycyjny biznes, w którym zatrudniałem ponad dwieście osób. Zarabiałem pieniądze, które mnie zadowalały, ale jednocześnie styl życia, który prowadziłem, w zupełności mi nie odpowiadał. Mogę powiedzieć, że dwieście pracujących ludzi to każdego dnia dwieście problemów. Pięć lat temu zetknąłem się z branżą marketingu sieciowego. I teraz z perspektywy tych kilku lat mogę powiedzieć, że jest to najlepsza rzecz, jaka mogła mi się przytrafić. Szukałem właściwej firmy dla siebie, bo od samego początku czułem, że jestem we właściwej flocie, tylko muszę znaleźć odpowiedni statek. Już dwa razy byłem w Salt Lake City, gdzie znajduje się siedziba firmy. Dallin Larsen, założyciel firmy i przedsiębiorca roku dwa tysiące dziewiątego w Ameryce, zbudował zespół, który nie ma równego sobie na świecie. A to właśnie w firmach networkowych jest najważniejsze i o tym często nie wiedzą lub zapominają ci, którzy startują w tej branży. Jeśli chcesz zmienić coś w swoim życiu, jeśli masz marzenia, jeśli przy okazji chcesz zadbać o swoje zdrowie, dołącz do nas. Ale pamiętaj, że nawet kiedy będziesz w najlepszej firmie na świecie, sukces zawsze znajduje się za strefą komfortu. Więc przygotuj się na opuszczenie tej strefy i wiedz, że wszystko jest trudne, zanim stanie się łatwe.
Witam, nazywam się Dariusz Kuriata i jestem ze Szczecina. Przed MonaVie od początku lat dziewięćdziesiątych wraz z żoną Izabelą zajmowaliśmy się różnego rodzaju działalnością gospodarczą, aż po branżę sprzedaży bezpośredniej, w której sukces marketingowy pozwolił nam przez wiele lat cieszyć się niezależnością finansową.
Problem z tym był taki, że szukaliśmy zajęcia, które dawałoby nie tylko pieniądze, ale łączyłoby w sobie pasję z pracą. Chcieliśmy, żeby to, co robimy, przynosiło radość nie tylko nam, ale żebyśmy mogli dzięki temu odmienić życie innych, dać im szansę na niezależność finansową, szczęście i zdrowie. Podoba nam się to, że MonaVie stworzyła projekt M O R, który ciągle pomaga dzieciom, które były skazane na życie na ulicy. Właśnie dzięki MonaVie mają dach nad głową, wyżywienie, wsparcie emocjonalne i wykształcenie. Ostatnio MonaVie zabrało nas na wycieczkę do U S A w nagrodę za nasze osiągnięcia. Widzieliśmy na własne oczy, jak w ciągu dwóch dni sami tylko dystrybutorzy oddali ponad półtora miliona dolarów na pomoc dzieciom. Dzięki MonaVie poznaliśmy wielu nowych przyjaciół, z którymi budujemy najlepszą firmę dla świata.
Jestem Sława, mieszkam w Zgorzelcu. Po tragicznej śmierci mojego męża zostałam w bardzo trudnej sytuacji, ponieważ pobierałam tylko emeryturę na niepełnosprawne dziecko w wysokości sześćset pięćdziesiąt złotych. I to wszystko po dwudziestu dwóch latach pracy w służbie zdrowia. Nie wiedziałam, co mam zrobić, jak sobie poradzić. Kiedy pierwszy raz usłyszałam od Piotra o firmie MonaVie, myślałam, że opowiada mi bajkę. Coś, co w moim przypadku i ludzi, których znam, nie może być realne. Miałam dużo wątpliwości, czy sobie poradzę. Nie miałam samochodu i możliwości wyjazdów. W grę wchodziła tylko praca z domu. W MonaVie zrobiłam coś, co wydawałoby się niemożliwe, a jednak po stosunkowo krótkim czasie moje dochody przekroczyły to, co kiedyś zarabiał mój mąż jako adwokat. To pozwoliło mi całkowicie zmienić życie. Teraz mnie i moją córkę czeka wycieczka na Wyspy Kanaryjskie. Wiem, że moja córka jest bezpieczna, ponieważ to, co osiągnę w MonaVie w przyszłości, może ona odziedziczyć. I dzisiaj mówię każdemu, jeśli ja, mając tyle przeszkód i barier, mogłam to osiągnąć, to wy również.
Witam, Artur Dzonek z Warszawy. Z branżą spotkałem się kilkanaście lat temu, pracując jeszcze jak większość tak zwanych normalnych ludzi na etacie. Jako były sportowiec dążyłem do perfekcji i starałem się najlepiej wypełniać swoje obowiązki. Niestety czułem się niedoceniany, ograniczany i często wykorzystywany. Cały czas czułem, że nie płacą mi tyle, ile jestem wart. Dopiero branża M L M pokazała mi szansę wolności finansowej i stałem się panem swojego czasu. Poczułem, że mogę osiągnąć to, na co zasługuję. Osiągnąłem w poprzedniej firmie najwyższą pozycję w Europie. Ale kiedy zobaczyłem i zrozumiałem, jaka wyjątkowa szansa dla ambitnych ludzi właśnie się pojawia, to zdecydowałem się zacząć od zera. Byłem zaskoczony, kiedy zobaczyłem ranking Direct Selling News, klasyfikującym firmy osiągające roczne obroty stu milionów dolarów. Jest ich na świecie około siedemdziesięciu, a my znaleźliśmy się na czternastym miejscu. Przed nami firmy starsze o dwadzieścia pięć lat, już rozwinięte i do tego działające na sześćdziesięciu, a nawet stu dwudziestu rynkach. Niektóre wręcz na całym świecie. Nic dodać, nic ująć. Wizerunek i uczciwość MonaVie jest dzisiaj poza jakąkolwiek dyskusją.
Dużą zaletą MonaVie jest to, że mamy do czynienia z czystym marketingiem przez polecenia, czyli dystrybucją informacji. Sam plan przewiduje dziesięć możliwości wypłaty wynagrodzenia. Dla mnie to jest bajka, gdzie wszystkie zasady i obietnice tej branży, które gdzie indziej były tylko teorią i pozostały obietnicami, tu są stosowane w praktyce. MonaVie sprawiło, że mam satysfakcję i poczucie, że oferuję ludziom najlepszą szansę na sukces. Nie przegap tego, dołącz do nas.
Witam, nazywam się Piotr Mosio, obecnie mieszkam w Krakowie. Kiedy do współpracy z MonaVie zaprosił mnie Randy Schroeder, popatrzyłem na fakty i osiągnięcia firmy. Właściciel firmy został nagrodzony przedsiębiorcą roku według Ernst and Young w Stanach Zjednoczonych. Firma w trzy i pół roku zrobiła miliard dolarów skumulowanego obrotu, gdzie Microsoftowi zajęło to jedenaście lat. Ja wiedziałem, że raz na jakiś czas pojawia się coś naprawdę dużego. Pytanie było, czy MonaVie w Europie to stanie się ze mną, czy beze mnie? Ludzie pytają mnie, Piotr, skoro MonaVie jest takie dobre, to dlaczego nie wszyscy ludzie są bogaci? Ja odpowiadam im, a skoro fitness club czy siłownia jest taka dobra, to dlaczego nie wszyscy ludzie mają idealną sylwetkę? Z tego samego powodu. Pamiętam, kiedy codziennie rano, przejeżdżając koło lotniska O'Hare, patrzyłem w chmury na samoloty, myślałem sobie, o, ten leci na Hawaje, o, ten leci do Meksyku, a ten pewnie do Francji. A ja gdzie jadę? Ciągle do tej samej pracy. Dzięki współpracy w MonaVie w ostatnie półtora roku odwiedziłem dziesięć krajów, poznając przy tym wspaniałych ludzi i gromadząc niezapomniane przeżycia, budując swój własny biznes. Dziś zapomniałem już, co to jest dźwięk budzika. Wstaję wtedy, kiedy skończę spać i myślę sobie, cóż by to była za szkoda, gdyby MonaVie przeszło mi koło nosa. Pomyśl, ile ludzi ma pracę, która nie tylko nie daje im satysfakcji, ale i nie daje im pieniędzy, na które naprawdę zasługują. Albo ile ludzi chciałoby szybciej spłacić kredyt. Dla wielu ludzi jest to szansa, aby zrobić coś, czego nie zrobili w przeszłości.
Co chcę tobie naprawdę zaproponować? Jaki chciałbym osiągnąć efekt w ciągu tych kilku chwil spędzonych razem za pośrednictwem tego nagrania? Czego chciałbym ci życzyć? Chciałbym, abyś po prostu zechciał przyjrzeć się temu bliżej. To wszystko. Osoba, która przekazała ci tę płytę C D albo wysłała ci ten link audio pocztą elektroniczną, zadzwoni do ciebie. Zada proste pytanie, czy wysłuchałeś? Biorąc pod uwagę, że doszedłeś do tego momentu, wynika, że odpowiedź brzmi tak. Po czym osoba ta zapyta się, czy ten materiał niesie ze sobą jakąś sensowną treść. Mam nadzieję, że twoja odpowiedź zabrzmi, jest to wystarczająco sensowne, aby przyjrzeć się temu bliżej. I efekt będzie taki, że zechcesz spotkać się i usłyszeć więcej. Być może uznasz, że ten biznes nie jest dla ciebie, ale pomyśl, ilu znasz ludzi, którzy go potrzebują. Wyobraź sobie, jakby to było, gdyby pieniądze przestały być dla ciebie przedmiotem troski.
Zastanów się, czy jesteś gotów zainwestować jedną do dwóch godzin dziennie przez następny rok lub dwa, aby móc spełnić wszystkie swoje marzenia. Jeśli odpowiedź brzmi tak, to umów się na spotkanie z osobą, która zaraz do ciebie zadzwoni. Mam nadzieję, że wkrótce się spotkamy. Życzę ci wspaniałego dnia.
W naszej branży obowiązują określone zasady, którym oczywiście całkowicie się podporządkowujemy. Zasady te wymagają, abyśmy przekazali Ci informację, że MonaVie nie gwarantuje jakiegokolwiek poziomu przychodu ani dochodu swoim dystrybutorom. Dochód w ramach planu kompensacyjnego MonaVie zależy całkowicie od wygenerowanej sprzedaży oraz umiejętności, zdolności i osobistego zaangażowania każdego dystrybutora. Jeśli chciałbyś dowiedzieć się, jakie są rzeczywiste dochody osób aktywnie współpracujących z MonaVie, zapoznaj się proszę z globalnym raportem wynagrodzeń dystrybutorów, który znajdziesz na stronie w w w kropka monavie kropka com w zakładce Szansa.